Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na taki dość luźny odcinek, bo dzisiaj sobie sprawdzimy, co słychać w Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nowy rok, nowa gra, no to, to nie jest definicja właśnie tej gry, bo akurat e, co rok tak naprawdę widzę tą samą grę, no bo myślałem, że przynajmniej zrobią jakieś małe rzeczy, a tak naprawdę jedyna rzecz, która przez ten rok się zmieniła, to kalendarz Pucharu Świata i samego Pucharu Kontynentalnego i dodane nowe, oryginalne skocznie, które mają swoją własną, dobrą konstrukcję, a nie, że są pojedyncze skopiowane. Dzisiaj sobie zagramy taki jeden konkurs, bo jeżeli chodzi o Puchar Świata, jestem na miejscu trzydziestym trzecim. Czy troszeczkę poprawiono boty, bo akurat w Pucharze Kontynentalnym to nie jest tak, że w pierwszym sezonie od razu wygrywam, chociaż w tym Pucharze Kontynentalnym jestem teraz drugi, ale jednak w ostatnim byłem dopiero dziewiąty. To to pokazuje, że albo zwiększono poziom botów, albo po prostu yy, zmniejszono poziom zawodnika na początku gry. No ale dobrze, chyba bez gadania przejdziemy sobie do konkursu w Zakopanem. To będzie taki jeden konkurs, bo nie chce mi się skakać tak szczerze w Pucharze Kontynentalnym. I po prostu sobie popróbujemy multiplayera, bo akurat rzadko grałem. Oczywiście dodano jeszcze taką rzecz, że można obniżać belkę i podwyższać i oglądać skoki, ale wydaje mi się, że tym nie będziemy się zajmować, chociaż wydaje mi się, że już to było w wcześniejszych latach. E, rozpoczynamy skok kwalifikacyjny. No, oczywiście tu technika lotu i odbicie, nic się w ogóle nie zmieniło. Trochę za wcześnie. Ale skok niezły, przed zieloną linią. No jak widać Zakopane, no wydaje mi się, że nie ma jakichś takich dość wysokich trybun przez te malusieńkie wzgórza, no ale dobrze, no przynajmniej ta skocznia nie jest jakoś tragicznie odwzorowana. Fajnie, że tutaj też się zmienia pora dnia. Jesteśmy na dwudziestym dziewiątym miejscu w kwalifikacjach, to by oczywiście dałoby nam punkty. No i fajnie byłoby ten skok powtórzyć. No oczywiście sporadycznie sobie gram w tą gierkę. Nie jestem jakoś od niej uzależniony. Pogram sobie jakieś trochę dwa dni i mi przejdzie. E, teraz drugi skok. No i niestety troszeczkę krótszy, więc na tym chyba dzisiejszą rywalizację indywidualnie sobie zakończę, bo śmiem wątpić, że tu zajmę jakąś dobrą lokatę. Jestem na miejscu piątym. No może nie jest aż tak tragicznie, ale to chyba nie starczy na awans, a jeżeli starczy, to trzydzieste miejsce. No niestety nie, bo widzę, że już mogę pominąć, więc byłem na miejscu trzydziestym piątym. No mało brakowało. No, kilku chyba zawodników zepsuło swoje próby, ale już tego nie będę zaglądał. O Jezu. Reklama. Dobra, przejdźmy do tego multiplayera.
A my już jesteśmy w pokoju, w poczekalni, można by tak powiedzieć, Planica, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, bo akurat muszę przyznać, że latanie w tej grze jest naprawdę bardzo fajne. E, lubię latać e, na takich skoczniach, ale wydaje się, że o, jednak ludzie dołączają, o to chodzi. E, siedem osób. E, no cóż, zobaczymy, jak to wyjdzie. Chciałbym jakiś taki bardzo fajny, daleki skok, no może za dwusetny metr i będzie dobrze. E, rozpoczynamy kwalifikacje, bo kwalifikacje są na razie. Fajne odbicie z belki, to znaczy wiadomo, że to działa na prędkość na progu. Zobaczmy, jak będzie teraz. Trochę za późno. Trochę mnie skrzywiło w locie, ale chyba do punktu K dolecę. Tak, za dwusetny metr. Udało się. Fajna próba. No, tak naprawdę wiadomo, że co rok nie można oczekiwać od tej gry, że będzie miała jakiś niesamowity update, no ale jednak oprócz tego, że dodano jakieś troszeczkę te skocznie, zmodyfikowano, zwiększono trochę poziom botów albo zmniejszono poziom zawodnika i oprócz tego, że jest inny kalendarz Pucharu Świata i Pucharu Kontynentalnego, to nic się tak naprawdę nie zmieniło i ta gra prędzej czy później będzie musiała mieć jakiś update, bo jak nie będzie miała tego update'u, no to tak naprawdę będzie lipa. No, wydaje mi się, że taki jeden konkurs multiplayer i starczy, bo nie zamierzam tu robić jakiegoś długiego odcinka z tego. Drugi skok. Dobrze za wcześnie, pamiętajcie, lepiej niż za późno. I to będzie o wiele dalszy skok. No bardzo ładny, w granicach dwustu piętnastu metrów. Już nie chciałem przesadzać z tym dwustu dwudziestoma, bo już tak myślałem. dwieście osiemnaście, mało zabrakło, piętnaście punktów odjętych. To będzie naprawdę niezły wynik. Nawet w pierwszej trójce, tak obstawiam. I miałem rację, bo nawet nie jestem w pierwszej trójce, jestem najlepszy. Chociaż widzę, że tutaj reprezentacja Polski i Luki. W ogóle jak można wymyślić sobie nazwę reprezentacja Polski? Trochę nie rozumiem. Kreatywność nie jest jakoś wysoka. Nie, żebym się obrażał, no ale jednak... Czy moje też wcale nie jest aż tak kreatywne, no też przyznajmy sobie szczerze. Teraz niestety trochę spóźnione wyjście z progu i nawet chyba nie dolecę. Nawet nie doleciałem do punktu konstrukcyjnego. Szkoda, że tak się kończy ten odcinek, no ale dobrze, no. Już nie będę narzekał, sto dziewięćdziesiąt dwa metry. No ale miałem dodane punkty, więc no... Trudne warunki jak na Planicę. No szkoda, ale przynajmniej dwa skoki za dwusetny metr i ten szczególnie pierwszy w konkursie dwieście osiemnaście. No ale byłem na podium, trzecie miejsce, chociaż patrząc, że byłem liderem, to mogło być troszeczkę lepiej. Oczywiście będę jeszcze stał na podium. Duma, po prostu duma i niesamowicie mnie rozpiera.
No i cóż, to było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. W poniedziałek będą oczywiście pierwsze zawody Pucharu Świata Widzów. Taka też informacja, że za, za tydzień dokładnie zaczynam ferie, więc te filmy mogą być trochę częściej, że będzie poniedziałek, środa, piątek. Ale to przez tylko wiadomo dwa tygodnie. Może wy teraz też zaczynacie ferie, albo skończyli od wasz, a może są to wasze ostatnie dni ferii. No ale te filmy będą może nawet coraz, coraz więcej, yy, ale oczywiście o takich normalnych godzinach, no bo nie wstawię o godzinie dziesiątej, bo może niektórzy będą rady to obejrzeć, bo mają ferie, ale niektórzy nie będą dali rady, bo są na lekcjach. Trochę to też nielogiczne. Ale to oczywiście od y, za dwa tygodnie, nie od następnego tygodnia. Następnym tygodniu będzie poniedziałek i piątek zawody Pucharu Świata Widzów. Y, na razie dwadzieścia cztery osoby chyba. Zobaczymy, czy ktoś gdzieś się zapisze, ale wydaje mi się, że naprawdę niezła liczba, jak na te ostatnie sezony. A może jeszcze wzrosnąć, jak najbardziej. Do zobaczenia i siema.